Siema, tutaj Spaiky. Słuchajcie, dzisiaj będzie książka pod tytułem Nowa seria. Nie wiem, ile zrobimy odcinków. Na początku może z 10, potem zobaczymy, jak się seria rozkręci. Słuchajcie, jest to tom drugi, tom pierwszy również mam, ale postanowiłem nagrać tomu drugi, ponieważ jest dla mnie trochę ciekawszy niż tom pierwszy. Pierwsze, co musimy zrobić, musimy wpisać swój tytuł książki. A, jeszcze jedno. Dzisiaj robimy taki wstęp, więc zrobimy dwa zadania, ale za to robimy tytuł książki i tak dalej. Te początkowe zadania, tak? Ja sobie troszkę podciągnę. Tu widać tę książkę, dobra. No i słuchajcie, wpisujemy tytuł. Ja nad tytułem się zastanawiałem poza filmikiem i wymyśliłam ziomki. Nie. <laughs> Słuchajcie, nie wiem jeszcze, jaki będzie tytuł, zobaczymy. Piszcie w komentarzach. Ale najpierw na pewno nazwiemy tutaj Spaiky, tak? Spaiky 8, 8, 8. Co mamy już autora i jedziemy dalej. Tutaj musimy wpisać znowu autora. Spaiky. Sorry, pomyliłem się. Spaiky 8, 8, 8. Zapomniałem sobie ósemki. No i słuchajcie, tutaj ostatni raz wpisujemy 8, 8, 8. Spaiky 8, 8, 8. I tytuł możecie pisać w komentarzach. Dobra, dorysuj im różki dla moich dzieci. Czyli dorysujemy im rogi, tak? Dobra, temu zrobimy takie diabełskie. Diabliskie. O, czyli takie kreski. A jej zrobimy takie o. Takie zakręglone. Okej. Dobra. Mamy rogi. Nie zmieści mi się ręka. Dobra. Jedziemy dalej. I teraz stworzymy swojego awatara. Żeby rozpocząć naszą książkę, musimy stworzyć najpierw awatara. No więc słuchajcie. Mój awatar będzie z książki do historii. Będzie to taki kozak. Nie znalazłem innego, <laughs> musiałem to go użyć. Dobra, twoje imię.
Spajki, oczywiście. 8, 8, 8. A nazwisko? Jakie by tu nazwisko sobie dać? Damy sobie Y, O, U, T, U, YouTube. Hehe. Tu, tu, tu. Dobra. Twoje zainteresowania. Oczywiście YouTube. YouTube, przecinek dajmy. Co by tu dać? Książka pod tytułem. Dobra. Twój odcisk palca. I do tego przygotowałem specjalną rzecz. Kurde, czekajcie, bo mi się zamknie. Dobra. Do tego przygotowałem specjalną rzecz. Okej. Fuck, zamknęło mi się. Pogryzło. Dobra. Trochę mi się źle przysło, ale dobra. Okej. Powiedzmy, że to jest mój odcisk palca. Teraz nie mam w co to wytrzeć. Palec. Kurde, to nie ma nic do wytarcia. Czekajcie, tu mam jakąś teczkę. Muszę sobie wyciąć w tą teczkę, bo mam normalny taki czarny palec, że masakra. Dobra. W miarę jest wytarte. No i jeszcze podpis. Piszmy się tak. 8, 8, 8. I start. Klikamy. Słuchajcie, pierwszym zadaniem, one będą takie tematowe, będzie pogadaj z książką, tak? Czyli on nam pisze cześć. To my mu napiszmy siema. Siema. Jak się bawisz? Bardzo, bardzo dobrze. Miłego tworzenia. Dzięks. Dobra. Tak wygląda to. I słuchajcie, drugim zadaniem będzie, chodź tu. Będzie stwórz wiersz, dopisz słowa. Więc tytuł wiersza nazwijmy go Ziomki. Ziomki. Fortepian gra walca. Walca miłego. Miłego. Okno skrzypi sobie.
Sobie mama patrzy na mój film. Na mój film. Motyl. Bo piękny motyl. Jest motyl. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Więc słuchajcie, podsumujemy to. Nasz wiersz piękny, zarecytuję go teraz z moim palcem. No więc zarecytuję go. Tytuł wiersza Ziomki. Fortepian gra walca miłego, okno skrzypi sobie, mama patrzy na mój film, bo piękny jest motyl. A, jeszcze słuchajcie, teraz jak to czytałem, to nie zamykaj się książką, zauważyłem, że nie wpisałem tutaj autora, więc teraz piszemy wszyscy, albo subskrybenci. Subskrybujcie, teraz możecie tu nacisnąć, o tu, taki znaczek. No i słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć. Bum! A, nie zapomnijcie napisać tytułu. Pa!